Witam i lecimy z tematem.
Lecimy!
Dziś będzie trochę cyferek. Ogólnie odcinek jest dla tych, co zaangażowali się w rynek krypto i zależy im na jak najwydajniejszym wyjściu z rozpędzonego pociągu. Najlepiej tak, aby bezpośrednio wskoczyć do kolejnego. Ponadto na końcu powiem pokrótce o mega niespodziance, której ucieszyłby się każdy, nawet mega zaawansowany wyjadacz kryptowalut. Dokonałem pewnego odkrycia, które pięknie się sprawdza, które sprawiło, że samemu ciężko mi było w to uwierzyć. Ale nie zdziwiło mnie to, wręcz napawa optymizmem, bo znalazłem kolejny dowód, że w czymś bierzemy udział i przypadki nie istnieją w żadnym aspekcie, nawet na rynku finansowym, jakim jest Bitcoin. Zacznijmy jednak od tego, jaką obrać strategię, by wycisnąć z Bitcoina ile się da najwięcej, w jak najbezpieczniejszy sposób. Najważniejszym pytaniem jest, w którym momencie wskoczyłeś do pociągu, na jakim poziomie cenowym. Od ostatniego nagrania cena podskoczyła o dobre 12 tysięcy. I możesz mi uwierzyć lub nie, ten poziom już będzie się utrzymywał, znaczy cena już nie powinna schodzić niżej. Jeśli założymy, że hossa skończy się w tym roku. Moja niespodzianka na końcu tyczy się właśnie zagadnienia końca hossy. Jeśli zakupiłeś bitcoina nawet przed końcem 2020 roku, to ciągle masz powody do radości. Jak zakupiłeś bitcoina gdzieś w czasie 2018 roku, to radość twoja jest pewnie jeszcze większa. Czas leci, cykl jest cyklem i już niebawem może się zacząć ostry lot w górę i w pewnym momencie rozpocznie się gwałtowne pikowanie w dół i w tym momencie wolałbyś już nie siedzieć w jednym przedziale z bitcoinem. W tym czasie lepiej będzie szybować na stablecoinach. Najpierw przyjrzyjmy się, do jakiej realnej ceny może dojść Bitcoin. Trzeba spojrzeć w historię, aby wyciągnąć jakieś słuszne wnioski. Przed 2013 rokiem cena Bitcoina wynosiła 10 centów i urosła do ceny 50 dolarów. Wzrost ten był 500-krotny, by potem spaść do 5 dolarów, co dało spadek dziesięciokrotny od ATH. Następnie z 5 dolarów cena urosła do 1120 dolarów w cyklu z roku 2013, co dało 200-krotny wzrost ceny I ponownie cena spadła, tym razem do 200 dolarów, czyli od szczytu hossy cena spadła 5 razy. Kolejna hossa dała wzrost o 100 razy, czyli z 200 dolarów do 20 tysięcy i cena spadła o wartości około sześciokrotnej, czyli do ceny 3000 za jednego bitcoina. Więc to są nasze dane wyjściowe. Co wiemy jeszcze? Że bitcoin jest aktywem cyklicznym oraz każda poprzednia hossa była dosyć bliźniaczo podobna w bardzo wielu momentach. Dzieje się tak, ponieważ bitcoin jest cyfrowym odzwierciedleniem fraktalności. Tym razem fraktalność objawia się w świecie cyfrowym. Dzięki tym danym można założyć następującą cenę bitcoina w obecnym cyklu, podkładając dane z poprzednich cyklów. Za każdym razem wzrosty od ceny minimalnej były o połowę mniejsze niż w cyklu poprzednim. Jeśli ostatnio cena urosła 100 razy, to możemy założyć, że cena może urosnąć około 50 razy. W 2018 roku najniższa cena w bessie wynosiła około 3000 dolarów. Jeśli pomnożymy to razy 50, otrzymamy cenę około 150 tysięcy dolarów za sztukę. Obecnie cena wynosi 55 dolarów, więc możemy się spodziewać jeszcze trzykrotności wzrostu i potem nagłego spadku mniej więcej do ceny zbliżonej jak teraz. Cena powinna zejść do granicy 40-50 tysięcy. Tylko i wyłącznie przez chwilę może zejść niżej. Właściwie cena w bessie w 2020 roku powinna wynosić średnio 45 tysięcy i po tej cenie należałoby kupować ponownie. W następnej hossie cena wychodzi, że urośnie około 25 razy, czyli do wysokości 1 miliona dolarów za sztukę. Pytanie tylko, jak będzie wyglądał świat za 4 lata? Co się stanie zaraz po obecnej hossie w roku 2022? To zapraszam na ten odcinek, który będzie, jak nie za odcinek, to za dwa w cyklu BitCoinmaster w 5 minut. Skoro przypuszczamy już, że cena wyniesie około 150 tysięcy dolarów, to należałoby teraz przyjąć strategię wyjścia. Oczywiście nie wiemy, do jakiej ceny Bitcoin dojdzie faktycznie, jednak jakieś założenie należałoby obrać. Pytanie kolejne, ile tego Bitcoina posiadasz? Ja akurat nie mam ani grosza, nie zdążyłem kupić, gdy cena była niska, a teraz nawet jak zarobię dwukrotność, to emerytury mi to nie zagwarantuje. Kolega mojego kolegi miał więcej szczęścia i dla niego właśnie robię ten odcinek. Miejmy zatem strategię wyjścia, tak aby była bezpieczna. Mieszkamy w Polsce, nie każdemu się powodzi. Załóżmy, że udało Ci się uzbierać pół bitcoina, czyli obecna równowartość 27 tysięcy dolarów, jako połowa ceny jednego bitcoina. Zakładamy sztywną cenę 55 tysięcy dolarów, górną cenę 150 tysięcy dolarów. W tym przedziale należy bezpiecznie przenieść bitcoina do stablecoinów. Co do stablecoinów, polecam także rozłożyć kwoty na 4 lub 5 różnych stablecoinów, aby także zminimalizować ryzyko straty. Oczywiście przelewamy wszystko na portfel zewnętrzny jak Ledger. Moja propozycja opuszczenia rynku jest taka. Od poziomu 69 tysięcy wychodzimy partiami.
10%. Jeśli posiadasz pół bitcoina przy na przykład kwocie 69, wychodzisz 10%, czyli 0,05 bitcoina i musisz ustalić sobie swoje progi wyjścia. I zaraz powiem Ci o zaletach takiego opuszczenia bitcoinowego pociągu. Następnie wychodzisz o 10% przy każdym ustalonym swoim progu. Dlaczego ostatnie 10% nie jest przy kwocie 150, jak założyliśmy? Ponieważ nie wiemy, jaka będzie cena ostateczna, a chcemy opuścić rynek jak najbezpieczniej. Możesz wychodzić co 25%, na przykład przy 79, 95, 115, 135 tysiącach dolarów. W zależności jak czujesz się mocno emocjonalnie, by nie spanikować i spać spokojnie, lub by nie dać się chciwości i nie stracić zbyt dużo, by nie czekać na zysk, ale dopiero w kolejnej hossie. Jakie plusy daje taka strategia wyjścia? Bitcoin to czasem duża huśtawka, cena rośnie, cena maleje i czasem można trafić na dobrą promocję. Załóżmy więc, że wyszedłeś już z 30% i nagle pojawił się spadek o kilka dobrych tysięcy. Wiesz, że hossa jeszcze trwa i to nie koniec, więc dzięki temu masz dodatkowe środki, by dokupić bitcoina po obniżonej cenie i dzięki temu zwiększyć swoje zyski. Ewentualnie możesz podzielić wyjście na dwa razy. Raz w okolicach 95 tysięcy, może trafi się spadek, to masz za co dokupić i potem całkowicie możesz wyjść, obserwując wskaźniki. Przy cenie dajmy na to 140 tysięcy dolarów. Wszystko zależy, jak jesteś silny emocjonalnie, za ile kupiłeś bitcoina początkowo, jak mocno odzywa się w tobie głos chciwości. Jest to wewnętrzna walka między rozsądkiem a chciwością każdego kryptomaniaka. Co zrobisz? To twoja decyzja. Zrobiłem ten film, abyś mógł sobie obrać strategię według własnej potrzeby, jeśli tej strategii nie miałeś. Czy cena dojdzie aż do 150 tysięcy? Nie wiadomo. Kiedy będzie koniec hossy? Też nie wiadomo. I tu jest moja niespodzianka dla ciebie. Czy aby na pewno nie wiadomo, kiedy nastąpi koniec hossy? Kiedy nastąpi nagłe załamanie rynku? Ile osób na całym świecie chciałoby to wiedzieć? No chyba każdy, kto zainwestował swoje ciężko zarobione pieniądze, chciałby to wiedzieć. Na czym polega moja niespodzianka? Uwierz mi, że samemu ciężko mi w to uwierzyć, ale wiem prawie, że dokładnie, niemalże co do dnia, kiedy nastąpi koniec hossy. Skąd to wziąłem? Z obserwacji, z logicznej analizy wydarzeń. Jakiś czas temu coś mi chodziło po głowie i dopiero około 2 tygodnie temu postanowiłem to sprawdzić bardziej. Sugerowałem się pewnymi ruchami na wykresach i zaświeciła mi się lampka. Zbadałem sytuację i okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Jeśli hossa skończyłaby się w tym roku, powiedzmy, to wiem co do dnia, kiedy to będzie. Jeśli hossa się przedłuży, to też znam następne terminy. I hossa się zakończy w tym roku, to licząc od tego dnia, wyznacznikiem tego będą kolejne wzrosty za tydzień, licząc od tego dnia. Wtedy myślę, że na 100% Koniec będzie w tym roku i wiem kiedy. Jeśli moja obserwacja mnie nie myli, to mając taką informację można spać spokojnie, by na dzień lub 2, 3 lub 4 dni przed nagłym spadkiem bez stresu opuścić bitcoina i cieszyć się porządnym wyciśnięciem cytryny. Oczywiście z jedną inwestycji na bessie powinno być ponowne zakupienie bitcoina nawet w okolicach 50 tysięcy za sztukę, bo kolejne ATH może wynieść 1 milion, tyle że w jakim świecie w tym czasie będziemy żyć. Jeśli chcesz poznać moje odkrycie, chcesz poznać jak nie termin, to terminy końca hossy wyznaczone co do dnia, plus minus oczywiście 2 dni. Końca hossy nie będzie w żadne inne dni niż te, które możesz poznać, jeśli do mnie napiszesz na mail. Nie chcę podawać tej informacji publicznie z różnych względów. Z jakich względów dowiesz się, jak do mnie napiszesz, jeśli tylko będziesz chciał. Będzie ci zależało, to poznasz ten termin lub ewentualnie terminy i dzięki temu pomyśl, ile możesz zyskać. Nie wiem, czy jest jeszcze jakaś osoba, która mówi o tym otwarcie, że zna termin końca hossy. Jeśli taka osoba jest na YouTubie, to podaj mi link, bo nawet nie wiem. Osobiście nie słyszałem, by miał ktoś takie informacje. Musiałbym być głupcem, gdybym nie był pewny i ogłaszał to w tym filmie teraz. Oczywiście istnieją możliwości, że będzie inaczej. Jednak ja osobiście, gdybym miał krypto, aż żałuję, że nie mam, obserwowałbym właśnie tą datę, o którą mi chodzi. A ty możesz się dowiedzieć, gdy do mnie napiszesz. To jest już tylko i wyłącznie twoja sprawa. Jeśli tym odcinkiem komuś pomogłem obrać strategię na bezpieczne wyjście z rynku krypto, to bardzo mnie to cieszy. Życzę każdemu owocnych plonów i spełnienia swoich oczekiwań co do zabawy w bitcoinowym rollercoasterze. To był odcinek z cyklu BitcoinMaster w 5 minut na kanale Fraktalne Instrukcje. Gorąco pozdrawiam.